Cześć, tu TheLovedLPS i dzisiaj przeprowadzę wywiad z amipoz000. Chodź tu do nas. Hej, cześć. Usiądź na swoje miejsce. Okej. Powiedz nam, jak się nazywasz, ile masz lat i skąd do nas przyjechałaś? Mam na imię Amelka i kocham moje imię. Mam 11 lat i przyjechałam z Libąża. Rozumiem. A jak długo zbierasz Littlest Pet Shopy? 3 lata, lecz z długą przerwą. Rozumiem. A z ilu Littlest Pet Shopów składa się Twoja kolekcja? Mam 170 Littlest Pet Shopów i wszystkie uwielbiam. Aha, ale pewnie masz swojego ulubionego Pet Shopa. Tak, jest to kotka o imieniu Klementynka. Ślicznie nazwałaś swojego ulubionego Littlest Pet Shopa. A czy planujesz może jakieś konkursy w najbliższym czasie? Miałam już jeden konkurs, a teraz w wakacje może zrobię drugi, ale jeszcze nie wiem. Jak zrobisz konkurs, to na pewno wezmę w nim udział. Cieszę się. Dobrze, powiedz nam taką rzecz, bo jestem strasznie ciekawa, co sądzisz o nowych Littlest Pet Shopach. Uważam, że po prostu ja ich nie lubię. Uważam, że przez nie jest coraz mniej tych oryginalnych Littlest Pet Shopów. Tak, dokładnie zgadzam się z Tobą. A kogo chciałabyś pozdrowić na koniec? Chciałam pozdrowić Kartawę Mroczną, Martynę Pos i Oleńkę R. No i oczywiście Ciebie. Dziękuję Ci bardzo, a ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do nowych, kolejnych wywiadów. Dziękuję i jeżeli jakość Wam się nie podoba, to przepraszam, ale naprawdę starałam się znaleźć jakąś lepszą kamerkę. Nie wiem, czy coś z tego wyszło. To dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia.